My Europejskie Dni Tańca nazwaliśmy żartobliwie tanecznym oblężeniem Malborka, bo każdego roku przyjeżdża do nas cała rzesza tancerzy z całego kraju i nie tylko, bo w tym roku zapowiedzieli swój udział również goście z Kaliningradu, z obwodu kaliningradzkiego z Rosji. Nie przeliczając na tancerzy, no to będzie ich trochę ponad tysiąc. Natomiast myślę, że nie w samych statystykach tkwi siła tego spotkania. To przede wszystkim piękne prezentacje, to przede wszystkim wigor, dobra zabawa, dobra muzyka, barwne stroje, piękny spektakl i mile spędzony czas. Czas, który można faktycznie familijnie spędzić w sali gimnazjum numer trzy, które na czas trwania festiwalu staje się areną tanecznych zmagań. Zespoły prezentują różne style taneczne. Sobota będzie dniem hip-hopowym, w niedzielę będzie to disco dance i inne formy tańca. Tancerze będą prezentować się w trzech kategoriach wiekowych, do lat jedenastu, dwunastu, piętnastu lat i powyżej piętnastu lat. Patrząc po mapie Polski, no to faktycznie przyjeżdżają do nas zewsząd, bo zarówno odwiedzają nas sąsiedzi, czyli Elbląg, Tczew, Trójmiasto, ale są też takie, które pokonują znaczną odległość, jak na przykład Lublin, Białystok, Police, Szczecin. Najdalej będą do nas zmierzać tancerze z Grabownicy Starzeńskiej. To jest miejscowość położona pomiędzy Jasłem a Rzeszowem w województwie podkarpackim.
Czyli całą Polskę przejeżdżamy.
Dokładnie. Każdego roku staramy się starannie dobrać jury. Będzie to pięcioosobowy skład złożony z instruktorów, animatorów tańca, osób aktywnych zawodowo, takich, którzy dużo o tańcu wiedzą, na pewno się na nim bardzo dobrze znają, czego dowiedli poprzez udział w wcześniejszych zawodach, czy też na przykład takich programach jak You Can Dance. Tutaj niech mi posłuży przykład Maksymiliana Hacia, który będzie jednym z członków jury. Będzie również Bartek Kobeszko, Sebastian Białobrzeski, niegdyś tancerz Opery Bałtyckiej. Będą również dwie panie, pani Dominika Peszel oraz Magda Mieczkowska, którą myślę, że tutaj mieszkańcy Malborka powinni jeszcze dobrze pamiętać z występów w formacji S D F.
Mieszkańcy Malborka także często bardzo licznie przychodzą właśnie podziwiać tancerzy. Proszę, żebyś przybliżył te godziny, w jakich będziemy mogli spotkać się właśnie w hali gimnazjum numer trzy.
W sobotę tańczenie zaczynamy w samo południe, od godziny dwunastej. To będzie, tak jak już mówiłem, dzień hip-hopowy. Walczyć będą soliści, duety, mini formacje i formacje. Bawić się będziemy mniej więcej do godziny siedemnastej, może siedemnastej trzydzieści. Niedziela pod względem ilości prezentacji jest dużo bardziej bogata, stąd też początek zawodów zaplanowaliśmy na godzinę dziewiątą, a zakończymy je wieczorem gdzieś o dwudziestej trzydzieści. Jeżeli ktoś ma ochotę się wybrać na dziewiąte Europejskie Dni Tańca, bardzo serdecznie zapraszamy do sali sportowej Gimnazjum numer trzy w Malborku. Bilet nie kosztuje wiele, wstęp to symboliczne pięć złotych, dzieci do lat siedmiu mają wstęp wolny.
No i co trzeba powiedzieć, że no to taka forma zawodów, ale przede wszystkim jest to świetna zabawa i myślę, że po prostu warto w ten weekend trochę czasu wygospodarować i przyjść zobaczyć, jak wygląda taka profesjonalna rywalizacja, no bo jest to jednak turniej już z dużą tradycją.
Tancerze, którzy się prezentują w tym turnieju, nominalnie są nazywani amatorami, jednak trzeba przyznać, że poziom prezentacji ociera się już o zawodowstwo, zwłaszcza w tej najstarszej kategorii wiekowej, ale to się zgadza. Nie tylko chodzi o zobaczenie tego, jak wielu tancerzy do Malborka przyjeżdża, ale przede wszystkim o tą dobrą zabawę i myślę, że impreza poniekąd obala pewne przekonanie i mit, że młodzież teraz bardzo dużo czasu spędza w świecie wirtualnym. Jak się okazuje, oni mają swoje pasje, mają swoje zainteresowania, niektórzy bardzo fajnie realizują się poprzez taniec, to na pewno zobaczymy przez dwa dni trwania festiwalu.
Jacku, czy dzięki tego typu festiwalowi w Malborku sam jesteś czynnym nauczycielem tańca, czynnym tancerzem, powiedz, czy właśnie to się przekłada na frekwencję na zajęciach, czy młodzież właśnie kiedy zobaczy, jak inni koledzy, rówieśnicy, może także troszeczkę ci starsi sobie radzą na parkiecie, to przychodzą z rodzicami: mamo, mamo, ja bym chciał także się zapisać.
Na pewno tak. To jest coś, co powoduje, że gdzieś budzi się w nas ta iskierka robienia rzeczy fajnych, bo taniec niewątpliwie jest czynnością bardzo przyjemną i myślę wartościową samą w sobie, bo przede wszystkim rozwija i poczucie estetyki, poczucie własnej wartości, no też jest dobrą gimnastyką dla ciała. I to się przekłada później, że dzieci po obejrzeniu takich prezentacji, po obejrzeniu rówieśników na parkiecie chcą spróbować robić dokładnie to samo. Taniec zresztą od pewnego czasu możemy powiedzieć, że przeżywa swój renesans, między innymi dzięki silnej kampanii medialnej poprzez programy takie jak You Can Dance, które powróciło na kanał T V N-u, czy, czy Taniec z Gwiazdami realizowany obecnie przez telewizję Polsat. To cały czas jak gdyby powoduje, że w różnych miastach, nie tylko w Malborku, młodzi ludzie poszukują sekcji tanecznych, klubów tańca, szkół, żeby tam rozwijać swój talent.
Jacku, czego życzysz wszystkim tancerzom, którzy zjawią się na malborskich parkietach?
Ja zawsze im życzę przede wszystkim takiego dobrego samopoczucia i jak najmniejszych wrażeń z pobytu w Malborku, bo gdzieś rywalizacja nie do końca ona jest taka wymierna. No wiadomo, jurorów jest pięciu, ale mimo wszystko każdy ocenia zespoły według własnego sumienia. Ta ocena jest pewną wypadkową pięciu różnych spojrzeń na taniec. Natomiast myślę, że jest to wartość sama w sobie i czy jesteśmy dzisiaj pierwszy, czy, czy ostatni, ma to tak naprawdę drugorzędne znaczenie. Najważniejsze, że cały czas przebywam w gronie ludzi o wspólnych zainteresowaniach, o wspólnych pasjach i to obcowanie z ludźmi myślę, że w tym wszystkim jest najfajniejsze.
T V Regionalna dwadzieścia cztery kropka P L, T V Malbork, T V Sztum, T V Nowy Dwór. Co my tu kręcimy?